Z tej strony Maciej.
Oraz Mateusz.
I ucieka nam tlen, więc lecimy. Bez gadania.
O, usiadłem.
Czekaj, ty, jak tam jest jakiś statek zadokowany, czemu my tamtym nie lecimy?
Ale nie chciałem. Tak, nie wiem czemu.
Fajny. Wygląda jak z lat pięćdziesiątych.
Ale to taki jakiś podobny w sumie, nie? O, miny.
Miny? Nie widzę.
Czy mogę ją przyciągnąć? No.
Pff, <laughs> czemu chciałbyś to robić?
Cicho, ja chcę to przetestować.
Czekaj, te miny na razie możesz zostawić, bo my musimy tą satelitę przeciągnąć przez te miny pewnie. O nie.
Buckle, I think I found one of those flight recorders.
Bo.
Great.
No, chciałem ją przyciągnąć.
There should be more floating around the Roanoke. Okay, I'll see what I can turn up.
Roanoke, o. Gromorf.
No wiem, zabiłem. Co, przyciągasz te miny czy nie?
Czekaj, czekaj, czekaj. No, właśnie chciałem spróbować.
No to... No to pytam się, czy to robisz, czy nie. Są jeszcze jakieś skrzynki. Widzę kolejną satelitę, świeci się po prostu jak psu jajca.
Nie można.
Nie, nie można. To dobrze. A nie, nie, nie dobrze, myślą, że jesteśmy idiotami.
<laughs>
No nie, no. O, jeszcze jedna. Tam wyjdzie ten. Jak masz te żółte takie, te, te, to stamtąd wychodzą nekromorfy.
Eee.
Lipa.
Albo jest tam tlen.
Lipa, nie? Dobra, wziąłem.
Chyba jest jeszcze jedna. O jo, tutaj jest.
Tlen sobie wezmę. Kurde, czterysta dwadzieścia sekund. Czy coś do ciebie strzela? Czy ty do czegoś strzelasz? O, już nie żyje. A ten jeszcze żyje. Skubaniec.
All right, Ellie. I think I have enough flight recorders to reconstruct a safe route to the planet.
Great. What's next?
I put it all together into a navigation module and then plug it into the shuttle. I just need to find a bench.
Wow, skąd?
Should be easy enough.
Gdzie my tego bencha mamy znaleźć?
Create a navigation module. Ale ja się jeszcze też kapnę z tlenu.
Tu do jakiegoś gościa strzelam, ale... Kurde, ja bym chciał się obrócić, a nie mogę se... A Z jest, o. Gdzie ty jesteś?
Dobra, widzę miejsce na bencha.
O, widzę.
Masz znacznik, masz, masz znacznik w ogóle, nie?
No mam, właśnie po, powinien pokazywać na skraju ekranu, ale przestał.
Pewnie jak widzisz mnie tam w jakimś miejscu, to...
No właśnie, jak nie widzę ciebie, to powinien mi pokazywać, gdzie jesteś.
Ale jak jestem na przykład przed tobą, nie? To wtedy pewnie nie pokazuję. Czy, no.
Nie, tak, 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 wtedy mam twoje imię po prostu wyświetlone, nie? Ale chodzi o to, że wcześniej miałem strzałkę. Tylko musiała się wyłączyć, kurde.
Hmm.
Gdzie my lecimy, panie? O! Widziałeś, jak nagle się pokazał?
To.
Nagle się wczytał ten statek?
Nie.
Chciałem tlenu. A nie, to jest ten zużyty jakiś, kurde.
No. Koniec ciszy. Cześć, muzyka.
Czemu? Ale muzyczka była całkiem fajna.
No, mu muzyczka przestała grać. Kosmiczna, wypełniająca ciszę. Powinno być tak, że nic nie powinno wypełniać tej ciszy. Tak jak w Dead Space jeden. Bo po prostu cisza i twoje kroki.
All is lost.
No, jak zwykle.
Tam.
Bardzo przyjemnie się te drzwi zamknęły.
Suit kiosk kolejny.
Nie, to nam nie jest potrzebne.
I na każdym wejściu i wejściu jest suit kiosk.
No, żeby się w ten, w strój, w strój w Ewę za...
Ej, byliśmy tu.
A, byliśmy tu. Co my tu jeszcze szukamy? A, bencha szukaliśmy.
On musi skonstruować coś tam. Flight recorder.
Ja się skonstruuję co innego. Flight.
Crafted.
Ja też muszę?
Scavenger bot returned. Pewnie nie.
Tungsten osiemnaście. A ja chciałem tego, shotguna ulepszyć. Tego nie mogę kupić. Damage. Rate of fire damage.
<gasps> Medic support.
Damage.
Health packs consumed by self also heal partner. Jasne, że to montuję.
Zarąbiście.
Stasis support. Też kurde montuję, nie ma mowy. A damage, więcej damage'u.
Co tu jeszcze mam?
Rate of fire damage czy damage plus clip? Rate of fire.
I think that does it.
Pierdzielą.
We should have all the parts we need.
Thank God. Now let's plot a course for the nearest shipping lane and get the hell out of here.
No, Robert. We're going to the planet.
Ellie, I know that's how this all started, but we are in way over our heads. We can't take on a whole planet full of those goddamn things.
If not us, then who? EarthGov is gone. Robert, we're the only ones left who can do this, and you know it.
Ellie, you have to admit it sounds crazy. I mean, how do we know there's really a solution down there?
Because you told me. In the Admiral's quarters, you said, turn it off. And that's exactly what we're going to do.
Damn straight. Captain, we can't pass this up.
Carver, I don't need your mutiny on top of all this.
Full house osiągnięcie odblokowano.
If I say we're not going, we're not going.
No, Ellie's right. There's a shot here and we're gonna take it. Now, you can come with us or you can try to stop us, but remember, around here, we're worse dead than alive. Ellie, get the shuttle prepped. I'm on my way.
O panie, patrz jak się fajnie świeci teraz ta broń. Ma niebieski attachment i zielony u góry.
<laughs> O, co, co ty w ogóle za attachmenty dodałeś?
No to jest, że jeden, który jak ja się healuję, to ciebie też healuje, a drugi jak używam Stasis Packa, to też używa dla ciebie Stasis Packa. To żeśmy zdobyli teraz jakoś niedawno dość.
Medic support i stasis support.
O, i Stasis Support.
Nieźle.
A że ja i tak używam tego shota, no to będę go używał.
A, wypuściłem bota niepotrzebnie. Biorę pewnie. Jo.
Dobra, zrobiłem to samo z moim tym. Tylko że z moim plazma cuterem. Plazma cutter to jest najważniejsza broń.
To lecim.
A tego ostatniego statku nie odwiedziliśmy, nie?
No jeszcze nie.
Ciekawe, czy będziemy musieli. Partner is waiting at the door.
Waiting for partner. Airlock.
Pięknie te drzwi walą. Stukają. I to będzie cisza.
A to jest chyba nasz statek w ogóle, czy nie jest nasz statek?
Myśmy tu w kontenerze przecież dolecieli.
A no tak.
A oni oceniali ten statek i okazało się, że...
To jest, to, to jest ten, to jest ten statek, to jest o ten statek właśnie.
A oni go tutaj transportowali?
A ja wiem. To wygląda.
Ciekawe, ciekawa sprawa.
A nie, mamy zamontować flight recorder teraz jeszcze. O.
Transfer done. Co ty tu jeszcze musisz zrobić?
All right. Navigation module installed for what it's worth.
Wait, I'm not getting in. Ah, there it goes.
And just in time. Looks like our flight window's approaching.
Good. I'm coming aboard.
Gdzie się na to wchodzi? piętnaście metrów, ale... Tutaj, tu jest hatch.
Masz, znalazłeś?
Tak, tu jest.
O, rzeczywiście.
Czy są szafki? Nie. O, cutscenka. Śliczną masz mordę.
Ty nie zdejmujesz?
Well, I'm glad to see you too. What's that look for? This is going to work, right?
Zdrada!
Our window's coming up.
No?
We go now or not at all.
Zdrada!
Czemu zdrada? A!
Hey, what's up with the oxygen injectors?
<laughs>
How come they're not locked down?
I tried, but the threads are rusty.
Let me see what I can do. If one of those pops loose, the cabin fire is gonna burn us up before the atmosphere does. Do me a favor. Find the pressure reading on the main console and let me know when I have a solid seal.
Nie gadam z tobą. Zdrada.
Czy mam ci w czymś pomóc?
I'm engineer. Mogę sobie poradzę sam.
Też chyba jestem.
That's done something. I saw the needle jump.
There we go. Pressure is rising and it's steady.
Nice. Ładnie tutaj.
Ready when you are.
Ej, czy to ci nie przypomina czegoś? No zastanów się.
No.
Zobacz na ten kokpit. I na to siedzenie po środku, nie?
No.
Ten statek, którym przylecieli na Ishimurę.
No. No.
Jest tu idealnie.
No.
To jest ten statek.
No jest.
Znaczy taki statek tej klasy. I co? Co?
I co teraz?
Co? Coś tu się pokazało dziwnego.
A, pewnie musisz też usiąść w fotelu pilota. Albo coś.
Tak. Turet. Znaczy to mam jakiegoś tureta, wiesz?
<gasps> To ja będę leciał, a ty będziesz musiał nachrzaniać do tych tych.
Jej!
This is suicide. Those mines will rip this ship apart. It'll hold. Okay, everyone. Let's see if this thing can fly.
Fuel lines are go.
Wcale nie, nie są pozytywne te rzeczy, co oni mówią.
Sensors online. I'm seeing mines at two thousand meters.
Wow, jaki...
Spinning up. Okay, Isaac. You have the controls.
Projecting optimal route now. Try to keep it on course and shoot anything that gets in the way.
Jakaś strasznie słaba grafika tu jest, wiesz?
One quarter forward.
Strasznie słaba.
No właśnie widzę, jak nachrzaniasz.
O. To nie ja.
No widzę twoje, widzę swój celownik, P dwa. Of course? Mam to przygrzać?
The mines have a lock on our heat signature.
Nie, dobra.
Here they come.
A ja tylko zaznaczam. To jak, jak na Wii U. Jeden zaznacza, drugi strzela.
Uuu, nie chcę to przygrzać.
Uhu. Jednej nie zaznaczyłem, jednej...
Ja nie strzelam, ja nie strzelam w ogóle.
Ja też nie strzelam w ogóle, tylko je zaznaczam. Przelatuję po nich kursorem.
Pewnie może koleś, może któryś z tych kolesi strzela.
Nie, ja strzelam jednak.
No strzelasz jednak!
<laughs> To się wystraszyłem.
No panie!
O, ja jednak. O, Jesus Christ! Jak ty to chciałbyś na padzie zrobić? Czaisz to?
<laughs>
Ten seconds to entry.
A teraz wyobraź sobie na hardzie to.
Just hold it on course!
Seven,
If we hit it at the wrong angle!
I got it!
five, four, three, two, one.
Here's where the fun begins.
Wal do tego!
Ej, a to niby ty strzelasz.
Nie, ja nie dotykam niczego.
Ale wiesz, według cutscenki, tak? Jesus Christ. Wyglądało jak statek normalny. Jak kontenerowiec.
Chyba ja nas muszę na kursie trzymać.
Spam! Spam!
Aaaa! Oh shit!
No to już było głupie.
The plates are shaking.
Everybody strap in! This is gonna be rough!
A, już z tej planety nie odlecimy.
All the way in the red.
We're coming in too hot.
Give me a course correction.
We can't correct now. We'll miss our window.
This angle, we won't reach the window. Okay, I'm sending you a new vector.
Dobrze. Oła!
Damn it!
To, ale to nie, to nie było zależne ode mnie.
Wiem.
Jeszcze gdzieś tam było jedno. No strzelaj do tego. Ale ładnie na pół to wzięło.
We're almost through.
To też nie ja.
No nie mogłeś tego, nie mogłeś w to wcelować nawet.
No nie było czerwone. Ops, jedno przepuściłem.
Ja nie mogłem tego ominąć nawet.
Jedno przepuściłem. A co ty omijasz?
No, ja generalnie, wiesz, próbuję.
Czy ja nas zabiłem?
Nie wiem, albo ja nas zabiłem.
No nie wiem, ale przywaliło w nas coś.
Dropping like a rock.
Jej!
I gotta go refuel the tank.
Oj, wstanę i idę coś zrobić, słuchaj.
Ja też, ja idę z tobą. Nie, ja strzelam!
Take the controls. Transfer and piloting controls. If you're planning to tape this thing back together, you
Czy ja, czy ja mam lecieć na kursie tym cały czas?
Tak.
I strzelać naraz?
That's it. The engines are back online.
Tak.
Ja pitole! A w ogóle kontrolki są, wiesz... E...
O, ktoś umarł.
Shit!
Kapitan.
Isaac, take the helm. I'll take nav.
O, o!
O Jezu. Odcięło pół głowy.
O!
I can't see anything. What's our altitude?
There's blood on the gauge. I can't read it.
O shit! Aaaa! Strzelam do czegoś.
Jezus Maria. Matko Boska.
Czemu tutaj kontrolki były odwrotnie, jak się leciało?
Aaaa!
Wiesz, jak się klika strzałkę w dół, to statek powinien lecieć do góry. W coś tam strzelam, ale nie wiem w co dokładnie.
Aaaa! Damn it!
Mm.
Tak chyba miało być. <laughs>
Na to wygląda. <gasps>
Oh shit.
Jakie ząbki! <laughs>
Oh shit. Oh shit.
Jakie ząbki pokazał.
Będzie już. Po tej cutscence.
Obudź się! Obudź się!
<laughs>
No!
Jak Luke Skywalker.
Troszkę, jakby jeszcze nie miał ręki.
Przyciągnij miecz świetlny. Użyj mocy. To ale dokładnie, no.
Ej, ale oni prawie coś takiego jak mają moc, nie?
Ale dokładnie taka sama scena, no.
Kinezis i siema.
No tak. Syru.
Ile życia.
Spamuj Q. <laughs> Ale patrz, koleś zginął. Można odzyskać dziewczynę. O, hełm mu się nie zamknął. No nie. Cześć.
Żyłeś.
No a co ty myślisz?
Jakimś cudem.
Jakimś cudem.
<laughs> I to w tej części statku, nie? Czekaj, ile masz życia? Zaraz zobaczymy.
Ja pewnie mam full.
Unfair shit. Pokażę, ile masz życia.
Nie, mam tyle samo.
No patrz, poczekaj, nie używaj. Lol, nice.
A, teraz ja? Teraz ja? <laughs>
Dobra, bo to się trzeba przy tym.
Cold timer.
Przy ogniu się trzeba grać, no. To dobra, e, jeleń.
Mamy trzydzieści siedem.
<laughs>
Eee, to by było na tyle na dzisiaj. Dziękujemy za oglądanie. Zapraszamy do lajkowania, subskrypcji. Ogień. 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 I oglądania innych naszych filmików. Zaraz pojawią się adnotacje do kolejnych i poprzednich odcinków. O, ja mam czerwone oczy.
Podejdź do tego ognia, bo ty się ochładzasz coraz bardziej i zaraz umrzesz.
Mam trzydzieści siedem stopni, spoko, mam gorączkę.
O, teraz masz trzydzieści siedem.
Mam gorączkę, trzydzieści siedem. I jak zwykle...
Miłego dnia.